Detektywi z Tajemniczej pięć. Zagadka zaginionej kamei. Rozdział czwarty. Babcia pocierała czoło dłonią tak długo, że aż zrobiło się czerwone. To było tak, po kolei. Pani Hela zadzwoniła do drzwi. Zapytała, czy mam czas, bo jej synowa wydziergała na drutach sweter. I poprosiła, żebym go przymierzyła. Powiedziałam jej, że mam czas, czekam na serwisanta. I spytałam, czy napije się kompotu. Pani Hela powiedziała, że nie może słodkiego, ale że napiłaby się kawy, więc ją zaprosiłam do kuchni. Poszła przodem, przecież zna moje mieszkanie, a ja za nią. Babcia wyjęła z szafki jeszcze jedną szklankę i nalała sobie wody z kranu. Wypiła duszkiem i opowiadała dalej. Cały czas siedziałyśmy w kuchni. Włożyłam ten sweter od jej synowej, bo pani Hela nalegała. Mówiła, że najlepiej jak pochodzę w nim trochę po mieszkaniu, żeby zobaczyć, czy mi pasuje. A potem poprosiłam, żeby jej przyniosła z pokoju zdjęcie dziadka. Wiesz, kochanie, babcia spojrzała na Piotrka, to w ozdobnej ramce, która stoi na komodzie. Dziadek jest na tym zdjęciu. W takim stylowym golfie pani Hela chciała go obejrzeć. Mieć na wzór dla swojej synowej, więc sami widzicie. Ja poszłam do pokoju, nie pani Hela. Twój dziadek nie żyje, spytała szeptem Anka, ale zanim Piotrek zdążył odpowiedzieć, odezwała się babcia. Nie, skąd? Dziadek Piotrusia żyje. I kiedy ostatnio z nim rozmawiałam, miał się całkiem dobrze, ale, ale ledwie go słyszałam przez trzaski. Ta telefonia satelitarna to jednak nie do końca dobry wynalazek. Chyba komórkowa, zauważyła Anka. Babcia namierz- zmierzyła ją spojrzeniem. Satelitarna. Przez komórkę nie da się porozmawiać z Antarktydą. Anka aż otworzyła usta ze zdziwienia. Dziadek był przez całe życie, był badaczem polarnym, wtrącił Piotrek. A ja, a jak poszedł na emeryturę, to się nudził w domu, więc zaczął jeździć na wyprawy z bogatymi turystami.
Teraz jest gdzieś za kołem podbiegunowym. Tam normalnie komórki nie mają zasięgu. Można z dzieckiem porozmawiać tylko przez satelitę. Co to jest satelita? Spytała Jagę. To taki statek kosmiczny, który krąży wokół Ziemi, powiedziała babcia. Jaga musiała przetrawić tę informację. No w każdym razie pani Hela chciała zobaczyć sweter dziadka. Babcia wróciła do tematu. Przyniosłam jej z pokoju ramkę ze zdjęciem, a ona sfotografowała je komórką. I jak brałaś ramkę? Kamera jeszcze była? Stwierdził Piotrek. Babcia pokiwała głową. Leżała w popielniczce na swoim miejscu. Anka stuknęła Piotrka w ramię. Chyba powinniśmy obejrzeć pokój. Ale przecież... A zresztą, dobra, możemy. Babcia wzruszyła ramionami. Oczywiście, kochani, chociaż nie wiem, co tam chcecie wypatrzyć. Chłopak podniósł się z kanapy i ruszył przodem. Pokój był duży i jasny, ale fikus w wielkiej donicy ustawiony był tuż przy oknie. Zasłonił światło. Piotrek pstryknął włącznik. Anka zatrzymała go na progu. Najpierw przyjrzyjmy się wszystkiemu. Może jakieś śla- są jakieś ślady, których nie powinniśmy zatrzeć. No przecież pamiętam, obruszył się Piotrek. Dziewczyna się rozejrzała. Na dwóch ścianach, aż po sufit, półki z ksią- biegły półki z książkami. Do trzeciej przymocowany był nowy telewizor. Pod telewizorem stała niewielka szafka z dekoderem, a tuż obok komoda, a na niej fiołek alpejski w doniczce i kilka zdjęć ozdobnych w, w ozdobnych ramkach. A Anka z daleka zobaczyła na jednej z fotografii mężczyznę z brodą i w grubym golfie. Obok zdjęcia znajdowała się wielka popielniczka z kryształu. Była pusta. Piotrek cofnął się do przedpokoju. Wyjął z plecaka latarkę i lupę. Zawsze masz przy sobie taki sprzęt? Zainteresowała się Anka. Zawsze. Nie wiadomo, kiedy się może przydać. Wczoraj na przykład oglądałem nową ścieżkę mrówek koło domu. Piotrek ukląkł i poświecił na podłogę. Parkiet lśnił w pośrodku, a pod komodą czaiły się drobinki kurzu. Chłopak poza tym nie zobaczył nic niezwykłego. Wstał i zrobił kilka kroków w stronę komody, siądząc na podłogę pod swoimi stopami.
Anka szła za nim. Klepki skrzypiały. Tutaj! Wskazała palcem. Piotrek poświecił koło jednej z nóg komody. Dziewczyna się schyliła i dotknęła palcem grudki błota. Sherlock przebiegł przez pokój i zniknął pod fotelem. I jeszcze tutaj! O krok od grudki ziemi, na parkiecie widniała plama. Jeszcze wilgotna. Anka też sprawdziła palcem. Masz komórkę? Spytała. Piotrek bez słowa przyniósł z przedpokoju telefon. Sfotografował błoto i plamę. Anka przyświecała latarką. Hmm, odpadła komuś z podeszwy. Co tam macie? Zaciekawiła się babcia. Stała w progu i trzymała Jagę za rękę. Przy komodzie leżała grudka błota. Ja nie wchodzę w, w butach po pokoju, oburzyła się babcia. Ani ja, pochwaliła się Jaga. Tylko w lecie, jak mam czyste sandałki. My też zdjęliśmy buty, powiedział Piotrek. Ale może się domyślać, babciu, z czyjej podeszwy mogło odpaść to błoto. Ja się nie domyślam, babcia usiadła w fotelu, a Jaga weszła jej na kolana. Ja wiem, z czyjego buta spadła grudka błota. Sąsiadki pani Heli, listonosza, serwisanta. Koniec rozdziału czwartego.